Mamy dziesięć sekund, aby ukończyć tą grę, więc ja już nie przedłużam i zaczynajmy, a wy macie dziesięć sekund, żeby zostawić... To było proste. No dobra, mamy taką grę, która będzie najprawdopodobniej bardzo denerwująca i bardzo będę się tutaj wkurzał, więc jeżeli będę rzucał laptopami, to nie denerwujcie się nami. Zostawcie łapkę w górę, no i zobaczymy, czy uda nam się przejść tą grę od początku do końca, ale podobnież jest bardzo, bardzo denerwująca. Jak na razie, no to tak średnio denerwująca. No i tę grę widziałem u ziomka, którego uwielbiam oglądać, czyli Sambucza. Jeżeli go nie znacie, no to sobie wejdźcie na jego kanał, bo gościu jest genialny i ma super filmy. Dobra, to szczerze na razie mnie ta gra nie denerwuje, myślałem, że będzie dużo, dużo gorzej. I w ogóle mam nadzieję, że u was wszystko git, że szkółka zaczęta, a jak nie chodzicie do szkoły, to pracujecie i pewnie tęsknicie za szkołą. A tak serio to nie wiem, zawsze tak nauczyciele mówili, że no jak skończy się szkoła i będziesz pracował, to będziesz, będziesz zawsze tęsknił za, za szkołą. Tak nie jest, oni kłamią, nie, nie wierzcie im. Czekajcie, bo już się <laughs> zaczynam denerwować trochę. Najgorsze jest to, że ja nie potrafię robić dwóch rzeczy naraz, czyli na przykład grać i gadać! Udało się, było blisko. Dobra, tutaj jakieś nowe systemy, ale proszę cię. Ja myślałem, że to na górze to będzie nas zabijać, a to... A to nie. Co kur... Mam kil... Ja mam... Co ja mam życia? A ja mam życia, mam dwa życia, okej. To jednak nie <laughs> będzie takie przyjemne, jak myślałem. Dajcie mi też znać, czy chcecie takie formaty, jakieś giereczki wkurzające, bo ja lubię trochę porage'ować sobie w grach. W sumie chętnie bym coś takiego nagrał. Dobra, teraz mam trzy życia. Tu miałem problem. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, czemu miałem tutaj problem. Dobra, na luzie czasowo się tu mieszczę, jeszcze mi starcza czasu. Ech, tak to jest, jak się jest pro playerem. Kurde, cały czas się boję, że to mnie uszkodzi, bo to tak wygląda. Dobra, tutaj mamy coś nowego. Co to jest? Double... Dobrze! Mamy double jumpa. Arena pierwsza ukończona. Kto jest mistrzem? Napisz w komentarzach, że to nie Blowek. To było łatwe. Arena druga. Eh, eh. A, przepraszam, zapomniałem, że mamy double jumpa, bo to nowe. Muszę się jeszcze nauczyć, że coś takiego istnieje. Teraz mamy jeszcze teleport. Teleporty. Dobra, mam jedno życie, więc teraz nie mogę skusić. Dobra, teraz już mam zero żyć, więc już w ogóle nie mogę skusić! Dobrze. E, jeszcze raz. Adrian, nie denerwuj się. Wszystko będzie git. To jest gra, która relaksuje, a nie denerwuje. Dobra. Okej, tutaj trzeba inną taktykę zastosować. Patrzcie, pyk, pyk, okej. I teraz życie mamy. Nie wiem, czy ono było mi potrzebne, bo dwa życia przez to straciłem. Tu mam kolejne, dobra, już nie muszę się niczym martwić. Dobra, i... O! Dobrze.
No jak tam doskoczyć mam? Kto tworzy takie gry, ja się pytam. No przecież ta gra jest stworzona tylko po to, żeby się denerwować. Dlaczego to robicie? Dobra, jeszcze raz. W ogóle tu gadu gadu mi czas leci. Okej. Dobrze. Nie chciałem tam wskakiwać. Jak... Kurna, no nie chciałem tam wskakiwać! A zapomniałem, że to... Jeżeli ktokolwiek obejrzy ten film do samego końca, to podziwiam, bo nie wiem, ja jak oglądam coś takiego, to sam się frustruję. Szczególnie jak ktoś nie potrafi grać, tak jak ja. Dobra, udało się. Teraz... A, la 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 la, nie denerwuję się, ta gra w ogóle mnie nie wkurza, ona jest w ogóle relaksacyjna, dobrze. <laughs> Najgorsze już chyba za nami. Kurde, przegapiłem życie, bo myślałem, że ono się weź, wzięło już, okej. Dobra. Jak ja mam tam doskoczyć? Dobrze, okej, doskoczyłem. Teraz nie popełnić błędu, takiego jak teraz popełniłem. Widzicie, w takich grach chodzi o to, żeby mimo wszystko zachować spokój. Po prostu zachowajcie spokój ducha, nie denerwujcie się i wtedy uda wam się to wygrać. Widzicie? Dobrze, no kończ się już drugi, druga areno, już nie, nie chcę już. Uff, no nie, no kiedy to się skończy? Widzowie, ja już nie chcę, nie chcę. Dobra, tutaj trzeba już na szybkość. Koniec, proszę, koniec. O. Nie, proszę nie. Nie mów, że to koniec. Double jump, Adi, masz double jumpa, super. Dobrze. Okej. Proszę, koniec, no. Ile jeszcze będzie trwał ten etap? Jest, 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 jest. Wygrałem. Dobra, nie wygrałem, bo jeszcze dwie areny przed nami. Dobra, teraz potrafię pływać. Fantastycznie. Okej, to było łatwe, aż dziwne. Dobra, Adi, nie możesz gadać, musisz grać. Dobra. Życia nie zabrałem, nie wiem, czy to mnie nie pogrąży.
Ja zaraz mnie wściekłość pogrąży. Najgorsze, że nie ma czasu nawet, żeby przekminić te etapy, bo trzeba lecieć, bo macie takie, że dobra, masz dziesięć sekund, masz dziesięć sekund. O, to będzie trudne chyba. Albo i nie. Jak tu iść? Kurde, co to takie łatwe na razie? Dobra, ale Adi, nie chwal dnia przed zachodem słońca, bo zawsze tak jest i później się kończy niedobrze. Dobra, ale widzę życie, którego nie wziąłem, bo wpadłem do kolejnego etapu. Kurde! Czy ja mówiłem, że to jest łatwe? Cofam to. Nie no. Czy naprawdę jak klikniesz escape, to wychodzisz z gry? Kto to wymyślił? Co to jest za poroniona gra? Na szczęście areny się zapisały. Biorąc pod uwagę, że to jest wkurzająca gra, to te areny powinny się nie zapisać. Chciałem to życie, ale nie, nie potrafię go zdobyć, bo wpadam... Naprawdę nie przeszedłem do portalu. <laughs> Dobra, teraz zdobędę to życie. Patrzcie, patrzcie, jak to się robi. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, już nie miałem czasu, przepraszam. Najgorsze, że tu nie możesz zapauzować i się z, chociaż na chwilę odpocząć sobie, nabrać siły. Jak to przeskoczyć, gówno? Zaraz zbliżamy się do najgorszego, czyli do etapu, na którym nie da się przejść. No nie mogę, nie mogę go zdzierżyć. Dobra, i teraz uwaga. Pek, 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 pek. To się nigdy nie skończy. Wow. Wow! Wow, wow, nie wierzę, nie wierzę! Udało się! Udało się! Jest! Jest! Cudownie, cudownie! Widzicie to? Okej, coś nowego. B to use. Jest! Arena trzecia ukończona. Cudownie. Proszę gratulować w komentarzach, o ile jeszcze ktokolwiek tu jest. Dobra, teraz etap czwarty, już ostatni. Okej, tutaj nowy element, czyli magnes. Okej, to było proste, bo na razie się wdrążamy, więc yy, dość ciężko oczekiwać czegoś trudnego. Okej. I tu się już zaczynają schody, delikatnie. Okej, dobra, tutaj trzeba po prostu... Tu trzeba po prostu właśnie skorzystać z tego magnesu, którego... Którego nie widać.
Nie rozumiem tego. Za szybko skaczę, bo się po prostu boję. Patrzcie, i teraz mi się uda. Jest zerowe życie i to jest ostatnia próba, którą mogę podjąć i się udało! Szczerze nie wierzyłem, że się to uda. Kurde, jak mi idzie! Toż to niesamowite. Dobra. Dobrze i okej. Teraz już coraz ciężej jest, to jest najgorsze. Dobrze. Jeszcze trzy etapy. Jeszcze dwa. Kurde, jak mi się to uda, zostawiacie łapkę w górę. Dobrze. I ostatni. Ale co jest? Jakie pięćdziesiąt sekund? Ja pierdzielę. No i tu pewnie padnę. Ale dobrze idzie, dobrze idzie. Dobrze idzie, mam trzydzieści pięć sekund. No nie! Nie, no. Na takim gównie się wywaliłem, no nie wiesz. Widzowie, udało się.